Po długim i bardzo męczącym, wyczerpującym tournée po obu Amerykach, przejechawszy 12 532 km, odwiedziwszy 12 krajów, pragnie dziś przedstawić i zaprezentować program pod tytułem Królewna Śnieżka i siedmiu krasnoludków. Reżyseria siostra Monika Bałasz. Brawo! Choreografia pan Bogdan Puścizna. Brawo! Muzyka i scenografia siostra Justyna Urban. Brawo! Nagłośnienie pan Grzesiu. Brawo! Wykonanie same światowe gwiazdy scen teatralnych. Zaczynamy. Proszę o spokój, dzieci. Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, siedmioma rzekami, w pięknym zamku na wzgórzu, gdzie nie wzbijały się tumany kurzu, mieszkała królewna Śnieżka, a imię takie miała, ponieważ jej skóra była jak śnieg biała. Dziewczyna szczęśliwa była, dopóki jej matka żyła. Kiedy ojciec ożenił się drugi raz, nastał dla niej cierpienia czas. Macocha jej nie lubiła, bo bardzo urody zazdrościła. Wciąż jej dokuczała, plany okrutne obmyślała. Zła królowa do kosmetyczki i fryzjera chadzała, bo o urodę swą bardzo dbała. Na wagę codziennie stawała i fitness w Nowa Park codziennie uprawiała. W szafie tysiące ubrań przechowywała, a że czarownicą także była, magiczne lustro w zamku ukryła. Gdy nikt nie widział, w nim się przeglądała i takie oto pytanie mu stawiała.
Hej, ty, lustro, bierz się do roboty i chwal me przymioty. Powiedz tu szybko, szczerze, bo ja tylko tobie wierzę, czy ma uroda jest jak świeża letnia woda, czy kwitnie jak kwiatów tysiące na majowej łące? Gadaj mi tu szybko, bo zostaniesz rozbitą szybką. Pytam cię codziennie, czy jest ktoś na świecie piękniejszy ode mnie?
Dopóki Śnieżka była mała, zła królowa same pochwały zbierała. Lecz przyszła chwila nieunikniona, macocha została w rozpaczy pogrążona, bo lustro prawdę powiedziało, mimo że bardzo ryzykowało.
Hej, ty, lustro, bierz się do roboty i chwal me przymioty. Gadaj mi tu szybko, bo zostaniesz rozbitą szybką. Pytam się codziennie, czy jest ktoś na świecie piękniejszy ode mnie?
No, wiesz, jesteś piękna przecie, ale sprawdziłem w internecie, teraz to Śnieżka jest na tapecie. Twa uroda przeminęła. Trudno, nastała nowa era.
Coś takiego, co ty pleciesz, to kompletne kłamstwo przecież. O, ja zwariuję, oszaleję lub kompletnie osiwieję. Śnieżka? Nie do wiary. Ona blada jest jak ściana, a do tego źle pomalowana. Włosy czarne jak wrony, a teraz w modzie blond tleniony.
Oho, ja się lepiej szybko zmywam. Jeśli nie chcę być stłuczone i na śmieci wyrzucone.
Jak mówiło, tak zrobiło i to dobrze, bo nie było miło. Macocha szalała, szalała, aż w końcu zemstę zaplanowała. Myśliwego wezwała i tak mu rozkazała.
Niech myśliwy Śnieżkę zgładzi, w las daleko wyprowadzi. Tam jej nie obronią straże, już ja jej pokażę.
Zrobię tak, jak pani każe. Lepiej spełnić jej życzenie, bo mnie zmieni w oka mgnienie. Myszę, szczura albo kota, to dla niej prosta robota.
Czy mi pan nareszcie zdradzi, dokąd dzisiaj mnie prowadzi? Chyba zaraz się rozpłaczę, kiedy znowu dom zobaczę. Czemu mina pana sroga? Co ja zrobię? Ja nieboga.
Jam myśliwy jest na schwał i nie będę się królowej bał. To niewinna jest istota, więc nie skrócę jej żywota. Biedna Śnieżka, za lasami znajdziesz domek z krasnalami. Pójdziesz dalej leśną drogą, tam zwierzęta ci pomogą.
Biedna dziewczyna po lesie błądziła, nie wiedząc, czy długo będzie żyła. Leśne zwierzęta jej dobroć rozpoznały i ją bardzo pokochały. Pomogły odnaleźć drogę do krasnoludków domu, nie mówiąc o tym nikomu. Śnieżka wdzięczna im za to była i bardzo się z nimi zaprzyjaźniła.
Nie ma końca tej podróży. Co ja widzę? Dom nieduży. Jeśli wejdę, czy dobrze zrobię?
Śnieżka, choć się bardzo bała, z zaproszenia otwartych drzwi skorzystała.
Ciekawe, kto tu może mieszkać. Mały stolik, 7 talerzy, a na nich pyszne jedzenie leży. Zjem trochę, taka jestem głodna. Ojej, mała łóżeczka. Chyba się na chwilę położę. Taka jestem już zmęczona.
Godzina 12 na kościele parafialnym wybiła, więc zmęczona już pobladła, szybko w sen zapadła. Gdy królewna smacznie spała, do domu wróciła gromadka krasnali cała.
Stójcie, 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 bracia, krasnoludki! Ktoś podeptał nam jagódki! Dziwne ślady są przy drodze. Ktoś śpi u nas na podłodze! Oj, oj, oj!
Panna piękna jak śnieg biała, sama lasem wędrowała? Ktoś tam jest, jakiś gość. Naszą lampkę włączył ktoś.
Ktoś wkradł się nam do domku. Jestem pierwszy, jestem Chwat.
Czekaj, bracie, czekaj, chwacie. Czyste buty wszyscy macie? Ja o czystość domku dbam i porządek robię sam.
Ojej, kto to? Cóż za gość? Na mym łóżku leży ktoś. Panna piękna. Ciszej, bracia. Skrzypie.
Dziwna sprawa. W lesie sama. Gdzie jej tatuś? Gdzie jej mama?
Patrzcie, bracia, budzi się. Wszystko wnet jaśni się.
Już się budzi?
Patrzcie!
Czy ją znacie? Nie. Witaj. <laughs> Witaj w naszej chacie.
Skąd przyszłaś? Czy się dowiem?
Zaraz wszystko wam opowiem. Mam macochę, czarownicę, złą, okrutną zazdrośnicę. Wiecie, co się wczoraj stało?
Nie.
Jej lusterko powiedziało, że piękniejsza jestem ja.
Nie.
Wiecie, jaka była zła? Chciała życie moje skrócić. Długą drogę tu przebyłam. Szłam wjazdową, wylotową, Słowackiego i Chrobrego. A w Orońsku się zgubiłam. I tak do was tu trafiłam.
Ty nie możesz do niej wrócić. Będziesz mieszkać w naszym domu. Tylko nie otwieraj drzwi nikomu.
Jak wam się odwdzięczyć mogę? Może w pracy was wyręczę? Chętnie obiad ugotuję i posprzątam, poceruję. Wyślę maila, nawet dwa. Zrobię to raz, dwa. Faks obsłużyć także umiem. Nowoczesny świat rozumiem. O, zrobię stronkę w internecie. Nowych kupców wnet znajdziecie. Na diamenty, na złoto, by wasza praca nie poszła w błoto.
Taka pomoc nam się przyda. Zostań z nami, więc kochana, pracę zacznij już od rana. Tylko pamiętaj, Śnieżko droga, jaką moc ma twa macocha sroga. Kiedy będziesz sama w domu, nie otwieraj drzwi nikomu.
Dobrze, dobrze, wszystko zrobię. Tak przynajmniej myślę sobie. Będę bardzo uważała, żeby mi się krzywda nie stała. Ale zaraz, zaraz. A kim wy właściwie jesteście?
My jesteśmy krasnoludki! Małe, miłe leśne ludki! My jesteśmy krasnoludki, hopsasa, hopsasa, pod drzwiami nasze budki, hopsasa.
Jemy mrówki, żabie łapki,
oj tak, tak, oj tak, tak, a na głowach krasne czapki, to nasz fajny znak.
Gdy ktoś zbłądzi, to trąbimy,
tru, to, to, tru, to, to. Gdy ktoś senny, to uśpimy, lu, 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 lu.
Gdy ktoś skrzywdzi krasnoludka, ajajaj, ajajaj, to zapłacze niezabódka.
Rządek się ustawimy i Śnieżce się przedstawimy!
Zaczyna deszcz.
Ja jestem pracuś. Sprzątam, prasuję, porządek w tym domu utrzymuję.
Ja to łasuszek. Gdy za dużo zjem, boli mnie brzuszek.
Ja jestem smutuś. Wciąż popłakuję, mego serca nic nie rozraduje.
Ja jestem piękniś, na modzie się znam. Wszystkich krasnali tu ubieram. Chętnie o twoje stroje zadbam.
Cześć, jestem Śmieszek. Chcesz, to cię rozbawię. Czas ze mną ci minie na ekstra zabawie.
Ja jestem Śpioszek. Często sypiam, nawet gdy głośno gra muzyka.
Jestem najmniejszy. Mały maluszek. Troszeczkę większy niż paluszek.
Zostań, Śnieżko, razem z nami! My o ciebie tu zadbamy!
Krasnoludki wysłuchały Śnieżki dziwnej opowieści i stwierdziły jednogłośnie, że to w głowie się nie mieści. Pozwoliły jej zamieszkać w leśnej chacie pod warunkiem, że nie będzie już kebabów na kolację, że im będzie robić rosół, żurek i kotlety. Na zmywanie też przystała, choć nie znosi go niestety. Śnieżka z krasnoludkami została, codziennie domek krasnali sprzątała, pyszną zupkę im gotowała.
Znowu deszcz wygoni wszystko. Śnieżka z ciebie, Śnieżko, najlepsza na świecie! Dbać o czystość i zdrowie ty umiesz najlepiej!
Pewnego dnia królowa zła o czarodziejskim lustrze sobie przypomniała I z zakamarków je wygrzebała i tak powiedziała.
Hej, ty, lustro, bierz się do roboty i chwal me przymioty.
Tyś piękna jak spajsetka, urocza z ciebie kobietka, lecz tytułu Miss Świata nie zdobędziesz, póki Śnieżki na dobre się nie pozbędziesz. Wiem, że cię to zdenerwuje, więc do skrzyni szybko wskakuję.
Czary do mnie przybywajcie, czarną mocą oplatajcie, sto pająków, węży, much, niech zaginie po Śnieżce wszelki słuch. Moją postać niech zamieni w babcię, co nie rzuca cieni, która w koszu jabłka ma, te zatrute Śnieżce da. Co dalej?
Sprawdzę w Google'a.
Sprawdzę w necie i to raz dwa, gdzie krasnali chatka ta, w której mieszka ta okropna Śnieżka.
W tym czasie Śnieżka mała niczego się nie spodziewała. W krasnoludków chacie żyła, sekretarką świetną była, super także gotowała, do krasnali mocno się przywiązała. Pewnego dnia nadeszła godzina zła, macocha w przebraniu do drzwi zapukała i tak powiedziała.
Puk, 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 puk. Puk, dziecinko miła, to jabłuszko małe, pełne zdrowych witamin całe. Spróbuj od razu, moja kochana. Może i kupisz dla krasnali choć z 1,5 kilograma. Ła.
Niestety dziewczyna zwieść się dała i jabłko od razu spróbowała. Zemdlona upadła na podłogę, budząc wśród leśnych zwierząt trwogę. Zła królowa złowrogo się zaśmiała i takie lustru pytanie zadała.
Hej, ty, lustro, bierz się do roboty i chwal me przymioty.
Jesteś piękna jak marzenie, a Śnieżka to już tylko wspomnienie.
Na skutek sprytnego zagrania znów nastał czas mojego panowania. Muszę tylko pamiętać, żeby u chirurga plastycznego, oczywiście tego najlepszego, zamówić wizytę z samego rana. Na mnie już pora, muszę wracać na zamek. Tam czeka grupa adoratorów spora.
Jak powiedziała, tak zrobiła, a radości przy tym nie kryła.
Biedna Śnieżka nieżywa od paru godzin była, gdy rodzina krasnali do domu przybyła.
Gdzie ten książę?
Hej ho, do domu by się szło. Hej ho, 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 do domu by się szło.
Gdzie jest książę?
Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho.
Co się stało? Ktoś zabrał mikrofon.
Gdzie mikrofon?
Na krześle leży. Pracusiu, na krześle. Koło stolika.
O, biedna Śnieżka. Kto uwierzy, jak zerwany kwiatek leży. Ojej. Czy ją jeszcze obudzić zdążę? O, słyszę konie. Jedzie książę. Czy zakocha się w panience? Uratuje nos udręce?
Witajcie, mili przyjaciele. Ale co się tutaj dzieje? Kim jest ta piękna panienka? Dlaczego w waszych oczach taka udręka?
Witaj, książę. Czy widzisz tą cudną istotę? To Śnieżka, królewna, księżniczka nasza, która z nami w naszym domku zamieszkała. Zła królowa zatrute jabłko jej podała i w ten sposób życie odebrała. Ratuj, książę, pomóż nam, bo nie wiem, co robić mam.
Nie wiemy, co robić.
Czekajcie, czekajcie. Zawsze laptopa przy sobie wożę. On na pewno nam pomoże. Bo w internecie, jak sami wiecie, odpowiedź szybko odnajdziecie. Wpiszę zatrucia pokarmowe. O proszę, gotowe. Gdy zatrute jabłko spożyje dama, wystarczy książęcy buziak, a ożyje sama.
Na co czekasz, książę drogi? Nieś ratunek dla naszej niebogi.
No, szybciej! Dawaj! Odwagi! Odwagi! Co? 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 Jak dycha?
Patrzcie! Patrzcie! Dziwne mi się to wydaje. Nie do wiary! Ona wstaje!
A więc prysnął czar zaklęcia. Czy pokochasz, Śnieżko, księcia? Wiem na pewno bez wątpienia, że nadszedł czas moich marzeń spełnienia. Czarownica bez swej mocy błądzi teraz w lesie, w nocy. Bardzo dobrze, niech jej władza więcej ludziom nie przeszkadza.
Czy to sen? Czy to jawa? Czy już rozwiązana sprawa? Drogi książę, co się dzieje? W moim sercu coś szaleje. Czy to jest miłości żar? Prosto z nieba leci dar!
Czy zostaniesz moją żoną, tą wyśnioną, wymarzoną?
Tak, z radością nią zostanę. Stwórz ze mnie twoją damę. Będę tobie wiernie trwać, by ci szczęścia dużo dać.
Ja na ich weselu byłem, miód i wino piłem, a wszystko, co widziałem, skrzętnie zanotowałem. Zapamiętajcie, moi mili, że uroda to znak szczególny tylko jednej chwili. Szybko przemija tak, więc ważny jest tylko charakteru znak. Kto dobry jest niesłychanie, nagrodę zawsze dostanie. Warto jest więc tak żyć, by dla drugiego miłym być. Nie zazdrościć nikomu niczego, bo z tego nic dobrego. Nie dbajcie zbytnio o wygląd i urodę, tylko o rozumu swobodę. Bądźcie dla siebie dobrzy i mili, a nagrodę otrzymacie w niespodziewanej chwili.
Muzyka! Muzyka!